Mówi jedna osoba do drugiej: patrz, w tym ogłoszeniu jest pielgrzymka dwieście złotych tańsza niż w drugim. Czy taniej oznacza lepiej? Moi kochani, dzisiaj chciałbym poruszyć temat, yy, może to dalszy ciąg poprzedniego odcinka, yy, ale jednak trochę bardziej skonkretyzowany w pewnej materii, a mianowicie, yy, czy tanie oznacza lepiej. Są różne ogłoszenia, są różne ceny, no i najczęściej ludzie patrzą, gdzie jest taniej. Yy, Niekoniecznie to musi oznaczać, że będzie to lepszy wyjazd, lepsza pielgrzymka. Niestety, ale u nas Polaków panuje jeszcze taka mentalność, że szukamy tego, co jest tańsze, twierdząc, myśląc, że to może być lepsze. Tak, że otrzymam za mniejsze pieniądze to samo, co otrzymałbym za, za większą kwotę. Natomiast z drugiej strony zamożność Polaków wzrasta i już Polacy też nie godzą się na jakąś tandetę. Też Polacy chcą mieć spełnione pewne standardy. O tyle bardziej dziwi, kiedy ktoś wykupi pielgrzymkę tańszą i potem jest nieco podenerwowany, że otrzymuje właśnie tak słabą usługę. Skoro wyjazd jest tańszy, to musi być jakiś tego powód. Więc, moi kochani, w jaki sposób biura pielgrzymkowe, biura podróży oszczędzają, żeby zaniżać kwotę i też zachęcić pielgrzymów do wyboru właśnie tej, a nie innej propozycji? Pierwszą i podstawową rzeczą to jest y, miejsce zakwaterowania. Mówiliśmy w pierwszym filmiku, że dużą, dużą rolę pełni cena wylotu, ale kiedy już mamy ten bilet kupiony, czy biuro podróży już kupiło, to wtedy też dopasowuje się do tej kwoty miejsce zakwaterowania, żeby trzymać nisko, nisko cenę. My Polacy nocujemy w Palestynie, nocujemy w Betlejem, co już zaniża mocno cenę. I tam są różne hotele, najrozmaitsze, są lepsze i są gorsze. Im lepsze, tym też droższe. Zdarzało się, moi kochani, że ktoś właśnie wykupił tańszą pielgrzymkę, no i potem był bardzo, ale to bardzo zdziwiony. Przed pandemią oprowadzałem jedną grupę, to jest taki przykład, no i w tym hotelu no nie było dobrze. Nie było w tym hotelu dobrze. Ludzie wracali po całym dniu pielgrzymowania zmęczeni, warunki w hotelu, czyli jak chodzi o łóżka, czy też właśnie Czy te ubikacje umyte, posprzątane, i też jaka jakość tych ubikacji, no to no, nie była, nie była naprawdę dobra, ale to jeszcze nic. Ludzie chcą coś zjeść, chcą odpocząć, no i jeżeli przez cztery czy pięć dni z rzędu jest do wyboru to samo cały czas, no to wtedy ludzie zaczynają narzekać i wtedy to już nie smakuje. I też nie sprawia żadnej frajdy, bo się nastawia człowiek, że przyjedzie i spróbuje coś z tej kuchni lokalnej, spróbuje coś innego, a tutaj jest codziennie to samo. Te same plasterki, pomidory, jakieś parę pomidorów, jakieś tam pieczywo i to wszystko. Nie ma jakiegoś większego wyboru. Tak? Hotel nie zmienia tego asortymentu, albo też nie daje tej możliwości, żeby, żeby człowiek miał jakiś większy wybór. Tak? Tutaj właśnie cięte są koszty, w tych gorszych hotelach tak właśnie wygląda. No i wtedy oczywiście no ta cena jest bardzo, bardzo niska, bardzo, wtedy też spada. Rozmawiałem kiedyś z moim kolegą, z komisarzem Komisariatu Ziemi Świętej w Niemczech, który właśnie jest z Monachium, i pytam się, ile kosztuje wyjazd Niemców? Ile, ile ty, jak tak przygotowujesz pielgrzymkę, bierzesz od ludzi? A on mówi tysiąc dziewięćset, dwa tysiące euro. To sobie wyobraźcie, jak my mieliśmy przed pandemią cztery tysiące złotych, teraz mamy pięć tysięcy złotych, to Niemcy mają już dwa tysiące i więcej euro, czyli około już nawet dziewięć dziesięć tysięcy złotych. Dwa razy tyle płacą. Dlaczego? Ponieważ niemieccy pielgrzymi nie będą nocowali w Palestynie, nie będą nocowali w Betlejem. Oni chcą mieć najlepsze hotele, jakieś tam Leonardo Plaza w Jerozolimie i to kosztuje dużo pieniędzy. Czy można dla Polaków też zrobić taką pielgrzymkę, gdzie mają wszystkiego pod dostatkiem i najlepsze hotele? Można. Można, można przygotować pielgrzymkę, która będzie kosztowała ciebie, drogi bracie, droga siostro, dziewięć do dziesięciu tysięcy złotych, ale nikt prawdopodobnie na taki wyjazd nie zapisze. Dlatego też nęci się i zachęca się pielgrzymów tymi niskimi cenami, żeby polecieli właśnie z tym biurem, a nie tym, poprzez tą niską, tą niską kwotę. No i, i też sami jesteśmy właściwie sobie winni, bo te biura obniżają te ceny, czy właśnie ukrócają te pewne standardy, dlatego że ludzie tego chcą. Ludzie chcą jak najtaniej wylecieć. No więc, drogi bracie, droga siostro, uważaj, jak dokonujesz wyboru pielgrzymki, bo nie zawsze najtaniej oznacza najlepiej.
Też ogromną rolę, ale to przeogromną rolę w takim wyjeździe pełni przewodnik. Może być, może być kiepski hotel, może być też kiepski program ustawiony przez, przez biuro. Jeżeli jest dobry przewodnik, to on sobie z tym wszystkim poradzi. Pielgrzymi nawet nie poczują, że były jakieś problemy, że były właśnie jakieś zmiany w programie, że gdzieś po prostu nie zdążyli na mszę świętą i załatwił gdzie indziej. Przewodnik dobry potrafi taki stworzyć klimat i tak zadbać o pielgrzymów i cały przebieg pielgrzymki, że ludzie są zadowoleni, nawet jeżeli nie byłyby takie <laughs> najlepsze warunki w hotelu, czy jakieś inne, jakieś inne powody, które mogłyby wzbudzić jakieś niezadowolenie. Jeżeli czytacie jakieś ogłoszenia i jest napisane, że przewodnikiem takiej pielgrzymki jest franciszkanin czy franciszkanie, to może, możecie być pewni, że to jest dobry wyjazd, że franciszkanie, którzy są stróżami miejsc świętych, podpisują się, czy też ręczą swoim autorytetem, że to będzie dobry, że to będzie udany wyjazd.